Hejka! Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Będziemy robić Latina Makeup. Zobaczymy, jak będę wyglądać. Wszystko tutaj już przygotowałam. Wszystko jest ułożone pięknie. Tutaj mam lusterko. Mam na laptopie włączone, właśnie na nim stoicie, filmik, jak zrobić Latina Makeup, więc jeśli yy, waszym zdaniem to nie będzie Latina Makeup, to nie, to nie do mnie skargi, tylko do osoby z TikToka. <laughs> Jest jeden mały problem. Ja nie mam y, pomady, a czarne, czarną kredkę wyrzuciłam, bo ona się źle temperowała i mam, mam takie coś. Tylko że ten kolor jest rudy. <laughs> W sumie ja mam takie trochę rude włosy. Nie wiem, czy to dobry pomysł. Ale mam jeszcze jedną opcję. Mogę wziąć pale paletę, bo osoba na nagraniu ma, rysuje to pędzlem, więc jakbym wzięła paletę i wybrała któryś z tych brązów, to byłoby chyba git. Oj, może przypnę sobie włosy. Cóż, nie zawsze wszystko musi wyglądać dobrze. <laughs> Ten też jest rudy. Nawet bardziej niż... Ajajaj. Dobra. Biorę ten. Maluję. To wygląda źle. Jest problem, bo ja nie, nie maluję brwi na co dzień. Jeśli ktoś oglądał odcinek z mojego makijażu, to wie. Nie, to będzie dobry makijaż. Ukradłam, w sensie ukradłam. Wzięłam kilka kosmetyków od mojej siostry. Ona i tak tego nie ogląda, więc nie będzie wiedzieć. Więc w sumie to nie jest kradzież. Ona też to bierze dużo rzeczy moich. Ciekawa jestem, czy w ogóle to wyjdzie. Na razie się nie zapowiada. Powinnam tutaj zrobić takie, taką, takie odcięcie. Może innym rozblenduję troszeczkę. Mm. Czy to wygląda źle? Dobra, ja pójdę zmyć to i zaraz wrócę. Jestem. Dobra, teraz muszę wziąć jakiś jasny korektor. Nie wiem, czy wziąć taki, czy, czy taki. To jest Eveline, to jest Maybelline. Ten jest chyba jaśniejszy, ale chyba jest na wykończeniu. Tak średnio coś tu jest, ale dobra. Spróbujemy. Trzeba teraz wziąć. Ten będzie lepszy. Mm.
Ona to robi pędzelkiem, więc ja też zrobię. Dobra. Yes. Wyglądam jak ninja. Nie mam pojęcia, co ma to z ninją wspólnego, ale dobra. Czemu tu nic nie widać? Ja mam, naprawdę. Obiecuję. Na babcię kłamczuszkę. <laughs> Żartuję, to nie babcia. Czy to wygląda... O matko. <laughs> Teraz yy, podkład, który wziąłam od siostry, ale ona o tym nie wie. Pędzlem też trzeba. A czemu nie gąbeczką? I ona robiła to na twarzy od razu. Okej. Tyle powinno starczyć. Tylko jakby on jest na mnie za ciemny, bo moja siostra ma inną karnację ode mnie. Ona to pędzlem robi. Ja wolę gąbeczką, ale dobra. Nie, nie wygląda to źle. Korektor będzie pod oczami. Tu. Okej. To będzie jeszcze wyglądać dobrze. Tylko to mi pryszczy nie zakryło. Co to za podkład? A nie, widzicie? Ja mogę troszkę. Ale ona tego nie robiła. To ja nie będę tego robić. W ogóle wiecie, co ja zrobiłam? Ja wysłałam sobie na Messengera. Chciałam wysłać ten filmik z Latina Makeup. A przypadkowo wysłałam na grupę klasową. I było tak głupio, bo ja nic nie piszę na grupie klasowej zazwyczaj. Ale teraz użyję tego. I ona daje pod oczy.
Trzeba więcej. Oczy. Tu. Tutaj. I tutaj. A jeszcze tu. I od razu bronzer. Dobra. Bronzer też pożyczyłam od siostry. Taki. <laughs> Nadaję go na całą. Ale ja nie mam dużego czoła chyba. Ona go daje też tu. Tu. Raz. Dobra. Trzeba to rozblendować. Nie mogę gąbeczką? Mogę. Ja się nie będę z tym bawić. Zapomniałam namoczyć, więc będzie prawie to samo. Jest coraz gorzej. Teraz puder. Co ona go daje? Czekajcie, może wezmę najpierw puder. Gdzie on jest? Gdzie, gdzie, gdzie jest diabeł? Pod oczy daję. I na czoło. I tutaj sobie tak troszkę przejadę. O rzęsy dokleję. No jakoś mało tych kroków. Teraz to bardziej wklepię. Ja tak nie wyjdę na, na, na miasto, tak się mówi. Na dwór, na pole. <laughs> Napiszcie w komentarzu, jak piszecie. Jak mówicie. Rzęsy. Mam takie. Otwórz się przede mną. No, mój klej. Dobra, jakieś takie największe. W sumie one są takie same, nieważne. Te wezmę. Nie mam pęsety. A nie, mam pęsety.
O, o wow. Chyba muszę sobie kupić nowy klej. Ale to tak chyba. Potem na końcu filmiku napiszcie, jak wam się podoba mój look. Ale to na końcu, bo wszystko jeszcze może się zmienić. To odcięcie jest takie widoczne. Szczególnie na żywo. Przecież ja wyglądam, ja nigdzie nie wychodzę. Nie ma nawet szans. Dobra, to ta rzęsa. Musicie widzieć. Ale ja nie widzę. Okej. Nie poszło tak. A łatko poszło najgorzej. Znaczy nie najgorzej. Co teraz? Ojoj. Eyeliner! No i nie ta strona. <laughs> Jestem ciekawa. Oj, excuse me. Czy rozświetlacz będzie? Niektóre chyba Latina Makeup dają rozświetlacz. Ale ja tu nasufiłam. Żeby one teraz wyszły tak samo, ale po co ja mam to robię? Jak? Przyklej się. Proszę. Nawet tego nie widać. Po co ja to robię, skoro tego nie widać? Jaka dziwne. Jakoś wyszło. Teraz tylko tak samo. <laughs> Dobra, trzeba się skupić. Ja tu nic nie widzę. Czy one wyszły jakoś? Podobnie. Zobaczmy. Teraz obrys. Kolejną rzeczą, którą pożyczyłam. Ona trochę wyjechała. To ja też tak zrobię. Dobra. Kolejna rzecz, którą ukradłam.
I to koniec? Czy ja wyglądam jak Latina makeup? Nie wiem. Ale to odcięcie jest okropne. Chyba do mnie po prostu nie pasuje taki makijaż. Albo go źle zrobiłam. Ale to... Musicie po prostu ocenić sami ten make-up. Jak mi wyszedł, jak, jak wyglądam, czy mi w ogóle pasuje ten Latina makeup. Koniec. Żegnamy się z wami <laughs> w tym pięknym makijażu. Włosy nie pasują dzisiaj, ale wybaczmy im to. Proszę od was subskrypcję, bo ja widzę, że wy tego nie robicie. To jest przykre. Łapkę w górę też poproszę i komentarz. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Buziaczki dla was.